Witam Was. Dzisiaj będziemy mierzyć sobie temperaturę gleby i, i jej odczyn. Optymalne pH dla dżdżownic to jest między pięć i pół a osiem. Yy, a najlepsza temperatura, jeśli chodzi no, o rozmnażanie, jest od piętnastu do dwudziestu stopni. Także co? Najpierw sobie zmierzymy glebę. P H siedem zero. Nic się tutaj nie zmienia. Idziemy dalej. Mamy osiem i pół, osiem, siedem i pół, siedem. No i okej. Następne siedem i pół, siedem, sześć i pół. Ok. Idziemy dalej. O, bateria słaba. Ajajaj. To niedobrze. To mierzymy zaraz ponownie. No okej, wracamy. No i dobrze. sześć i pół. Ostatnia skrzyneczka. O, czyli myślę, że w sam raz. siedem zero. No nie wiem, czy tu sprawdzałem w tej zapasowej takiej jakiejś skrzynce. osiem zero, siedem i pół, osiem, siedem i pół, dziewięć, osiem. Coś tutaj się, nie wiem, coś tutaj się nam bardzo mocno burzy.
No i okej. Tutaj mam jeszcze taki zapasowy, o, zapasowy, duży, e, duży płat ziemi. Tutaj są dżownice. O właśnie. One sobie leżą na praktycznie, praktycznie na, na posadzce betonowej. Sprawdzimy. Jak tam jest? osiem, siedem i pół, siedem, zero. No i fajnie. A teraz będę mierzył temperaturę. Tu będą miały chłodno, bo właśnie leżą na betonie. Ile mamy? czternaście stopni Celsjusza. Wsadźmy gdzieś tutaj. czternaście. Ok. A teraz mamy tutaj izolację od dna, więc będzie troszeczkę cieplej. Czy tak? czternaście. O, podobnie. piętnaście stopni. O, wszędzie będzie tak samo, no bo czego akurat w identycznych pojemnikach miałoby być inaczej. piętnaście, szesnaście. Wbiłem głębiej. Tam jest cieplej, więcej dżownic jest na dnie prawdopodobnie. Tutaj też wbijemy głęboko. szesnaście stopni. Wyjmiemy troszeczkę. Może przeskoczy na piętnaście. No tutaj wsadzimy. A tutaj akurat trawa się rozkłada, więc też jest ciepło. No dobra, fajnie by było, jakby było troszeczkę cieplej za cztery stopnie, żeby było dwadzieścia. Ale... A tu mam tekturki. No już są mięciutkie, papka się z nich robi, zaraz będę je dodawał. Aby celuloza była dla dżownic. No i co? No jestem generalnie zadowolony, że jakoś to mi się udaje. <coughs> Udaje mi się to jakoś tutaj bez jakichś niespodzianek hodować. No to co? Póki co dziękuję, zapraszam do subskrybowania. Trzymajcie się, hej!